Hej wszystkim, witam was po raz kolejny C D D Zeo w moim Zagrajmy Phoenix Wright, Ace Attorney. Ostatnio w tej grze, no szczerze działo się całkiem niemało, no bo tak mniej więcej nasza klientka Lana Skye przyznała się do dźgnięcia nasze, naszej ofiary Bruce'a Goodmana. A czy dźgnięcia, ale nie zabicia, bo on tak naprawdę nie żył już wcześniej, ale kto go tak naprawdę zabił? No my tego jeszcze tak naprawdę, no nie wiemy, ale już się mniej więcej domyślamy, kto tutaj jest takim prawdziwym mordercą Bruce'a Goodmana. No w tym epizodzie poza tym ostatnio także działo się to, że szef Gant, szef policji, zatrzymał sobie Emę i zech-, no bo on sobie ją tam zechciał przesłuchać. Także Gumshoe został z pracy wylany i Edgeworth po raz kolejny miał swoje, no, wyrzuty sumienia, które dotyczyły e, fałszowania dowodów e, w incydencie S L dziewięć. No nikomu w tym epizodzie na pewno nie jest łatwo, no ale my mimo wszystko musimy udowodnić niewinność naszej klientki, pani Lany Skye. I dzisiaj będzie nasza, jakby, że tak powiem, ostatnia szansa, bo dzisiaj już jest ostatnia trzecia rozprawa w tym epizodzie, w, no, epizod, epizod piąty Rise From the Ashes, a więc, no, nie przedłużajmy tego wstępu, po prostu continue. I zaczynamy w poczekalni, no, dla oskarżonego. Hmm, oczywiście to, to jest poczekalnia dla oskarżonego, ale gdzie jest oskarżony? Próbowałem się skontaktować z Laną przez ten cały ranek. Gdzie ona może być? Hmm, i tak w ogóle, gdzie jest Ema? Hmm, to tak jakby... Coś się dzieje za kulisami. Choć, jego to się kompletnie jednak nie spodziewaliśmy. Nie, wiecie, zawsze się gadało przed rozprawą tam z Edgeworthem, a czy nie z Edgeworthem właśnie, z Emą, z Laną, z, z tym, z Gumshoe, ale z Edgeworthem, no jednak ciekawe, że on się tutaj, no tutaj pojawił. Edgeworth! Znając cię, to chyba już się dowiedziałeś. Kto jest właścicielem tego numeru siedem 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 siedem? No cóż, chyba to tak mniej więcej wiem. Tak, szef Gant, no jego pod-, podejrzewamy o zabójstwo. Hmm, chyba nie tylko ja się tego dowiedziałem. E, wiesz, jedyny powód, dlaczego ta sprawa się jeszcze wczoraj nie skończyła, to z powodu jeszcze, że jeszcze były wątpliwości, które dotyczyły tej listy, no, listy kart. Listy numerów. Jeżeli ten, jeżeli ten numer należy do osoby, którą podejrzewasz, to nie powstanie po tym żadna, no, wszelka wątpliwość. No w końcu on nie został jeszcze o nic oskarżony oficjalnie. Jasne, jeszcze nie. E, no cóż, w ka-, w każdym razie, kiedy te wątpliwości zos-, zostaną skasowane z, z, no, z tej listy, to będę mógł, to będę mógł już oficjalnie, no jakby, no, coś tam, z-, wiecie, że oskarżyć się, no tak prawdziwie oskarżono, coś takiego. Pięć minut po tym, jak się ta rozprawa zacznie, Lana zostanie uznana za winną.
Nie za miło. No chociaż to nie są trzy minuty, jak właśnie wtedy było z Mansenem, że trzy minuty i... Mam nadzieję, że Edgeworth nie będzie płakał, że pięć minut minęło i tak dalej. Ale ona tego nie zrobiła. Tak myślałem, że tak powiesz i dlatego tutaj przyszedłem, żeby wysłuchać, co ty masz do powiedzenia. To jest pierwszy raz, kiedy widziałem, jak on takie coś w ogóle zrobił. Lana coś ukrywa. Jedyny sposób, e, e, w jaki dowiemy się prawdy, jest to wyciągnięcie tego od niej. Prawdy? Wszystko się sprowadza z powrotem do tego incydentu S L dziewięć. Nie bądź głupi, dzisiaj jest, dzisiaj, dzisiaj jest ostatni dzień tej całej sprawy. Nie, nie mamy czasu na wspominanie o przeszłości. No, to jak myśl jak chcesz. Jeżeli ona, ona zostanie uzna-, uznana za winną, jeżeli ona zostanie uznana za winną, to straci swoją jedyną szansę na dowiedzenie się, co wtedy się naprawdę stało. Przemyślę to. Zobaczymy się w sali sądowej w Wright. I Edgeworth się rozpłynął w powietrzu. No cóż, będziemy z nim oczywiście walczyć jeszcze, jeszcze go... No on jeszcze nie zdążył jednak właśnie złożyć tych papierków, że, że tam wiecie, że rezygnuje z pracy i tak dalej. To jest to. Jeżeli kiedykolwiek się dowiem, co szef Gant ma na nią, to w tej chwili teraz. I wchodzimy do sali sądowej, godzina no dziesiąta przed południem, dwudziestego piątego lutego, sala sądowa numer dziewięć. Sąd rozpoczyna sprawę pani Lany Skye. Obrona jest gotowa, Wysoki Sądzie. Prokuratura jest gotowa, Wysoki Sądzie. E, normalnie w tej chwili prokuratura mówi, wygłasza swój raport na wstęp. Hmm? A zanim tak się stanie, po, szef policji chciałby, no, chciałby wygłosić pewną prośbę. Szef Gant? Takiego podejrzewamy o zabójstwo Goodmana, tak w ogóle. No w końcu on właśnie też tą Lanę szantażuje i tak dalej. Dobry ludziska, jak się wszyscy macie? Hej, Adzi, byłeś niedawno na basenie? E, nie, nie, tonąłem w swojej robocie. Ho, ho, to, to jest dobry tekst, chyba lepszego nie wymyślę. Jeżeli nie masz nic przeciw, e, szefie, to chciałem się spytać się, jaka jest twoja prośba? I znowu ta tajemnica, tajemnica cisza od tego gościa z brodą jak logo Shell. E, Lana, znaczy się oskarżona, chciała pomówić bezpośrednio, bezpośrednio do pana sędziego. Ona chce zrobić co? E, słysząc to, co ona ma zamiar powiedzieć, tak mi się zdaje, że ona powi-, no, powinna jednak się zaakcept-, zaakceptować jej prośbę. No w końcu to by uratowało mnóstwo, no, czasu i kłopotów. No, uratowało, uratowało nas od, od tego wszystkiego. Okej, więc Lana... Co, jednak, jednak ona nie do końca chce z nami współpracować, tak? E, o co chodzi, pani oskarżona?
Chciałbym tylko wygłosić jedną prośbę i to wszystko, co powiem. A więc, jaka jest pani prośba? Wysoki sądzie, chcę, żeby pan natychmiast doszedł do końca tej, do końca tej sprawy. Aha! Przyznaję się do wszystkiego, co, no, o co się mnie oskarża. Dnia dwudziestego pierwszego lutego tego roku zamordowałem detektywa Bruce'a Goodmana. W podziemnym parkingu przy biurze prokuratury. N- nie, Lana! Okej, czyli oczywiście jednak ona odmawia współpracy tak naprawdę. Mimo że powiedziała tak przynajmniej część prawdy właśnie jeszcze w areszcie. Nie możesz! Wysoki sądzie! E, e, no, e, kurczę, jak to, jak to powiedzieć? E, to co powiedziała oskarżona nie zmienia pozycji obrony. Tak jest, pan, panie Wright. Nie chcę już pańskich serwisów. A, ale Lana! Wysoki sądzie. Chciałbym e, jakby, e, no, odmówić się, już nie chcę korzystać z prawa e, do mojego adwokata. Prokuratura może brakować dowodów przeciwko mnie, ale to wszystko zostało udowodnione przez zadania i te właśnie circumstantial evidence. Nie wiem, co, jak mówię, co to konkretnie znaczy. Chciałbym, żeby pan teraz wygłosił werdykt. W tej chwili, jeżeli pan może. Hmm. Otóż, oskarżona na pewno ma prawo do samoreprezentacji. Jej prośba jest e, absolutnie akceptowalna, jednak jest to trochę taka niesłychana sytuacja. A i oczywiście chyba nie ma potrzeby na dalsze kontynuowanie tej, tej całej rozprawy. Nawet jeżeli pan Wright ym, tak myśli, że powinno być inaczej. To się chyba nie dzieje, no naprawdę. A więc chyba nasza czas na werdykt. Sąd uznaje oskarżoną Lanę Skye za... Uuu, Edgeworth, to był twój objection? Wow, ciekawe, że Edgeworth akurat e, teraz wygłosił swój sprzeciw. Jedna chwila, wysoki sądzie. E, p, p, pa, panie Edgeworth! Em, prokuratura jeszcze nie udowodniła winy oskarżonej bez e, wszelkich, e, bez, tak, bez wszelkich wątpliwości. E, wszystkie, wszelkie czynności, które, by, które by, byśmy teraz zrobili, to byłyby wszystko przed, przedwczesne. No wiesz, Wolfie, rozumiem, że jest dla ciebie trudno, ale czemu nie po prostu, dlaczego po prostu nie będziesz e, dobrym małym chłop, chłopczykiem i nie zamkniesz się, hm? O, chyba Edgeworth trochę rzeczywiście jakby e, stał się pewniejszy przy Gancie. Hm. Chyba jakoś mnie nieszczególnie obchodzi twój ton, panie Gant. Co? Hmm, tworzenie wie, wie, więcej podróbek, żeby sobie ukryć się własne, własne błędy z przeszłości? Przepraszam, ale już nie jestem tym naiwnym małym chłopczykiem, za którego mnie mały, za którego mnie miałeś.
E, przy, tej, przy tym nagłym przyznaniu się do winy ze strony oskarżonej, to jest oczywiste dla mnie, że e, dochodzi do jakichś układów za kulisami. Jakiś układ, hmm? Nie każdy operuje jak ty, e, Worthy. Hmm. Tak myślałem, Wysoki Sądzie. Prokuratora chciałaby zmienić swojego pierwszego świadka. Ho! Do, do kogo? Jako pierwszego świadka prokuratora chciałaby wezwać panią M S K. Chcę, żeby sąd wysłuchał jej zeznań. To sama się sprzeciwia. Też właśnie tak trochę szkoda, że tak właśnie ani Lana, ani Ema nie mają właśnie swojego odgłosu, że hold it i tak dalej. Panie Edgeworth, teraz korzystam ze swojego prawa do samoreprezentacji. Nie musimy kontyn... Mam gdzieś, co pani myśli, pani Skye. Wow, Edgeworth naprawdę się, no, tak jakby stwardniał z tym wszystkim. Ujawnienie prawdy czasami kończy się tragedią. Jednak, nieważne jak tragiczna tragedia może być, to byłoby jeszcze bardziej tra- tragiczne, jeszcze większa tragedia, gdyby wszyscy byli, gdy, gdy wszyscy mieli odwrócone oczy od tej prawdy. No, ciekawie Edgeworth teraz e, zareagował. A więc bardzo dobrze, sąd e, akceptuje, no, żądanie ze strony prokuratora. E, to z panem w porządku. Dla pana to porządku, w porządku, czyż nie, panie szefie Gant? Worthy? Będziesz tego żałował. Zapamiętaj sobie moje słowa. Panie Skye, proszę zająć miejsce dla świadka. Hmm, chyba rzeczywiście Edgeworth zdecydował, żeby wziąć byka za rogi. No jest Ema. Więc, pani świadek, proszę nam podać swoje imię, nazwisko i zawód. Um, na, nazywam się Ema, Ema Skye. M- mój zawód? Jestem młodszą siostrą Lany i chcę być badaczem naukowym. Dwa lata temu zmierzyłaś się z seryjnym zabójcą Jo- Joe Darkiem, zabójstw Joe Dark. Czy to prawda? Tak. Próbuję jak najbardziej o tym zapomnieć. Tak mi przykro. Ale obawiam się, żeby, że będę musiał cię poprosić o przypomnienie sobie tych wydarzeń po, po raz kolejny. Panie Edgeworth, proszę pamiętać, że ta, ta, ta rozprawa dotyczy zabójstwa detektywa Goodmana. Czy incydent, który był rozwiązany dwa lata temu, ma związek z tą obecną sprawą? E, tak, na pewno ma związek. E, no, no okej. Okay. Szybko się poddał. E, więc, proszę przed nami zeznawać co do tego, co się działo dwa lata temu.
Hmm, podróż do dwóch lat temu w końcu się zaczęła. To na pewno doprowadzi do prawdy za tą sp- całą sprawą. I pierwsze zadania od naszej klientki, znaczy no, no siostry naszej klientki, czyli Emy Skye. Co się działo dwa lata temu? Czekałem przy mojej siostrze tamtego dnia. Pewien mężczyzna wbiegł i wziął mnie jako zakładnika. Nie Marshall mnie, mnie uratował. Ale nigdy, nigdy nie zapomnę czego, no, czego ja wtedy widziałam. Potem mężczyzna podniósł swój nóż i, i dźgnął pana Marshalla w klatkę piersiową. Jak dobrze, że tobie nic się nie stało. Zemdlałam. Nie pamiętam zbyt dużo. To w pełni zrozumiałe. Jednak proszę mi powiedzieć, panie Edgeworth, co te zadania mają jaki one związek e, z zabójstwem Goodmana? To się wkrótce okaże, wysoki sądzie. Trzeba go docenić za odwagę, mimo że on nie ma w ogóle dowodów. No, święte słowa. Bardzo dobrze, obrona może zacząć swoje przesłuchanie. Okej, i przy zadaniach ze strony Emy Skye trzeba dojść do tej części, gdzie ona mówi, że nie zapomni tego, co wtedy widziała. I przy tym trzeba by, trzeba będzie ją nacisnąć, a więc hold it! Czy można o tym powiedzieć trochę? Pan Marshall skoczył na Darka, a potem światła zgasły. E, światła? E, to było mniej więcej w, te, w, tej, w tej samej porze roku. Był w tamtego dnia okropny, okropna burza i w pobliżu uderzała błyskawica. Więc doszło do zaciemnienia. E, chwileczkę. Jeżeli było ciemno w tamtym pokoju, to nie powinnaś niczego tam widzieć, prawda? E, jasne, ale tuż e, potem po raz kolejny jakaś błyskawica tam e, zabłysnęła. Tam na zewnątrz. I ten nagły błysk zostawił na, na, no, w moim umyśle ten nie, niezapomniany obraz. Rozumiem.